Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Pojutrze Wielkanoc, więc pewnie przygotowania do świąt wielkanocnych zbliżają się ku końcowi. I myślę, że w wielu domach są już umyte okna, wymienione i założone świeże, pachnące firanki. Są nowe dekoracje wielkanocne, są kwiaty świeże, są zielone dodatki do dekoracji, no i oczywiście są też bazie, nieodzowny element świąt wielkanocnych. Pewnie kończycie przygotowania związane z pieczeniem albo ciast, albo mięs, albo robienie pasztetów czy galaret. Ja tak bogato w tym roku świąt nie urządzam, ale nie oznacza to, że nie robię nic. Uwielbiam święta wielkanocne, chociaż nie są tak spektakularne jak święta Bożego Narodzenia, ale lubię te święta za to, że to jest dla mnie taki powiew wiosny. Takie święta na przywitanie rodzącego się życia. Tak jak to jajko, które symbolizuje, symbolizuje właśnie te święta, to, to rodzące się życie, ta chęć do życia, bo wiosna to jest właśnie coś, kiedy budzi się cała przyroda i wszystko, ptaki i wszystko, co możliwe do życia. Więc taka radość, taka nadzieja też jest w nas, żeby pobudzić się do robienia czegoś nowego. I to w tych świętach jest piękne, jak również to, że te święta możemy spędzać wspólnie z rodziną. Ja pokażę Wam dzisiaj moją propozycję jajek faszerowanych. Każda z Was ma pewnie jakieś swoje przepisy na faszerowanie jajek, a ja pokażę Wam taką wersję, którą ja robię. Lubię te jajka, ale nie robię ich często. I choć nie wiem dlaczego, bo mogłabym je powtórzyć w ciągu roku, ale gdzieś wewnętrznie mi się wydaje, że niektóre potrawy są zarezerwowane tylko na święta i wtedy w te święta to one smakują zupełnie inaczej niż ta sama potrawa wykonana w innym dniu roku. Więc tę, tą propozycję Wam pokażę, a potem się spotkamy jeszcze na krótką chwilę.
Mam tu dwie pieczarki i pół cebuli i to będzie nadzienie do moich jajek. Wszystko to obiorę, drobno pokroję i podsmażę na patelni z niewielką ilością oliwy, doprawię solą i pieprzem.
Do kolejnego nadzienia wykorzystam kawałek ogórka, dwie rzodkiewki i szczypiorek. Wszystko pokroję tak, jak tu zaczęłam rzodkiewkę, w bardzo drobną kosteczkę. Kolejny farsz będzie z pokrojonej szynki, pomidorka i doprawię to keczupem. Ugotowane jajka przekroiłam na pół. Będę teraz wyciągać żółtka i wkładać do miseczek i przygotowywać poszczególne farsze. Mam już przygotowane cztery składniki do czterech farszy. Za chwilę będę je przygotowywać. Tu mam żółtka plus łyżeczkę chrzanu. Tu mam żółtka i podsmażone pieczarki. Tu są żółtka, posiekana rzodkiewka, ogórek i szczypiorek. A tu mam żółtka, szynkę i pomidorek pokrojony i dodam tutaj trochę keczupu. Wszystko wymieszam. Ewentualnie, gdyby te farsze były za suche, dodam trochę majonezu. Mam już przygotowane cztery kolorowe farsze. Ten jasny jest z chrzanem i z majonezem. Ten jest z szynką, pomidorkiem i keczupem. Ten jest ze szczypiorkiem, rzodkiewką i ogórkiem. A ten farsz jest z podsmażonymi pieczarkami i z żółtkami. I za chwilę tymi farszami będę nadziewała moje wydrążone i ugotowane jajka. Tak wygląda już udekorowany półmisek z faszerowanymi jajkami. Ułożyłam jajka na liściach sałaty i dołożyłam do ozdoby rzeżuchę. Dołożyłam tu z przodu dwa, takie, dwie połówki jajka i powiem, nie pokazywałam Wam tego, bo robiłam to pierwszy raz i nie wiedziałam, czy to wyjdzie, ale powiem Wam, że efekt mi się bardzo spodobał, bo jajko po ugotowaniu i obraniu ze skorupki zanurzyłam w soku surowego buraka, ale tego buraka ścierałam na tarce i zostawiłam to jajko właśnie razem z tymi startymi burakami. Może gdyby to był sam sok, byłby efekt troszeczkę inny, ale uważam, że i tak wygląda to jajko bardzo ciekawie. I tu na tym półmisku stanowi niejako ozdobę. I myślę, że tak udekorowany talerz z właśnie takimi faszerowanymi jajkami będzie cieszył się popularnością przy wielkanocnym stole. A to moja propozycja podania sałatki jarzynowej w takiej wiosennej, wielkanocnej odsłonie z króliczkiem na górze. Można oczywiście zrobić to i na innym talerzu, i na większym. Można zrobić kilka mniejszych. Ja zrobiłam to taką mniejszą wersję, ale myślę, że również jest fajną ozdobą wielkanocnego stołu.
Tak wyglądała moja propozycja jajek faszerowanych, ale pewnie każda z Was ma zupełnie inne nadzienie do tych jajek albo robi, podaje jajka w zupełnie inny sposób. Kochani, pokażę Wam teraz barwienie jajek, które ja robię, bo jajka, które praktycznie robi się metodą tradycyjną i najczęściej, czyli jajka, które się gotuje w, w łupinach cebuli, to chyba towarzyszyły nam zawsze. A teraz w dobie ekologii szukamy naturalnych barwników, żeby te jajka przybrały jakąś ciekawszą barwę, chociażby właśnie tylko na święta wielkanocne. Więc żeby nie używać chemicznych barwników, ja Wam dzisiaj zaproponuję barwienie jajek trochę na inny kolor. Zobaczycie, czego ja używam i jak ja to robię, a potem spotkamy się jeszcze na krótki moment.
Do barwienia jajek wykorzystam ćwiartkę czerwonej kapusty. Zaraz ją pokroję w drobne kawałki, wrzucę do garnka, zaleję wodą i będę gotować do uzyskania wywaru. Kapustę zalałam wodą i teraz będę ją gotować. Tak może gdzieś ze dwadzieścia minut, aż uzyskam taki intensywny wywar. Mam tu przelany do szklanek wywar z gotowania czerwonej kapusty. Ten wywar zostawię bez zmian. Do tego dodam łyżeczkę sody, a do tego łyżeczkę octu. Włożę jajko i zobaczymy, jak się zabarwią. Pokażę Wam, jak wyglądają kolory, które mam tu w szklance. Ta naturalna to jest taki fiolet, ta z sodą to jest taki odcień niebieskiego, a z octem taki bardziej wrzosowy. Zaraz włożę tu jajka i zobaczymy, jaki kolor będzie. Wyjmę teraz jajka z poszczególnych y, płynów i zobaczycie. Tu, gdzie była y, sam wywar z kapusty, bez żadnych y, dodatków, mamy jajko w takim kolorze. Tu, gdzie było, gdzie był dodatek sody, mamy jajko w takim kolorze. A tu, gdzie był dodatek octu, mamy w takim kolorze. Więc jeśli macie ochotę zabarwić jajka na jakiś kolor błękitu, to polecam Wam ten naturalny barwnik.
Dołożyłam tu jeszcze dwa jajka, które gotowałam w łupinach cebuli. Jak te jajka przeschną, to je lekko posmaruję olejem, żeby się ładnie błyszczały. Ja moje jajka już posmarowałam olejem, lekko się błyszczą. Ułożyłam je też na talerzyku i zrobiłam do nich taką dekorację zieloną. Ja tu użyłam do dekoracji barwinka i niewielkich gałązek bazi. Tu przekręcę Wam jeszcze z drugiej strony, żebyście zobaczyli. Ten, wydaje mi się, niebieski kolor jajek bardzo ciekawie współgra z tymi brązowymi, barwionymi tradycyjną metodą, czyli w łupinach cebuli. Jak gotuję tych jajek więcej, to taką dekorację robię na dużym talerzu. Dużo zielonego, dużo różnych dodatków, czy bazi, czy gałązek zielonych. Bardzo lubię, bo to taki fajny, wielkanocny i wiosenny element. Ja przynajmniej tak lubię. Ciekawa jestem, jakie Wy macie zdanie na ten temat i co sądzicie o barwieniu jajek tym sposobem.
Moi kochani, będę kończyć ten y, krótki filmik, dlatego że pewnie kończycie przygotowania y, do świąt i macie mało czasu, więc mój filmik też będzie krótki, a zakończę go życzeniami. Życzę Wam, kochani, bardzo miłych i udanych świąt wielkanocnych. Życzę Wam dużo słońca, zarówno za oknem, jak i w sercu. Życzę Wam radości i uśmiechu. Cieszcie się obecnością swoich najbliższych, radujcie się tą piękną wiosną, która będzie. I to nieważne, czy będzie słońce, czy nie, bo wiosna i tak przyjdzie. Może z opóźnieniem, ale i tak przyjdzie. Każdy dzień ze słońcem jest naprawdę cudowny. Więc życzę Wam jeszcze raz wesołych świąt. Pokażę Wam jeszcze na koniec krótki rzut na mój koszyczek i udekorowany stół i widzimy się w kolejnym filmiku. Bardzo dziękuję za uwagę, za to, że byliście ze mną, za to, że chcieliście mnie wysłuchać. A jeśli jest ochota i życzenie, to bardzo proszę o łapkę w górę, jak również o subskrypcję. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam dużo słońca. Do widzenia!
Mój koszyczek już gotowy, może i skromny, ale dla mnie piękny. Tak prezentuje się mój wielkanocny stół. Do białego obrusu dołożyłam bieżnik, który już znacie. Znacie również moje zielone króliki, które wydaje mi się, że w tym roku naprawdę są niesamowitymi gwiazdorami tych świąt wielkanocnych. Króliki są również elementem serwetek, które położyłam na talerzach.
W tej wersji i w tym wykonaniu wydaje mi się, że też są przeurocze. Talerze położyłam na wrzosowej podkładce, takiej serwetce i myślę, że te serwetki świetnie korespondują z fioletowymi jajeczkami, które są uzupełnieniem dekoracji, jak również trochę zieleni i nisko przycięte tulipany. I myślę, że tak udekorowany stół będzie naprawdę pięknie wyglądał, jeśli dołożymy tu potrawy wielkanocne i zasiądziemy do śniadania.